Dzień dobry, ja nazywam się Mariusz Czyżewski. Dzisiaj porozmawiamy sobie, czym jest ego dla Carla Gustava Junga. A więc zaczynamy. Ego jest to złożony czynnik, do którego dostają się wszystkie treści świadomości. Pod pojęciem świadomość to nie oznacza, że te treści są wszystkie świadome. Jung powiedział, że do ego docierają treści świadome. Nasze myślenie też jest taką treścią świadomą. I przekaz podprogowy, tak samo jak treści nieświadome, które mogą się stać świadome. Proste mechanizmy obronne, jak na przykład wyparcie lub sublimacja. Ego jako czynnik nie leży całkowicie na polu świadomości, lecz leży na granicy świadomości z nieświadomym. Nie ma własnego stałego podłoża. Co to oznacza nie mieć własnego stałego podłoża dla Carla Gustava Junga? Narysuję prosty schemat. Jak widzimy tutaj, to jest nasze ego. To jest granica świadomości z nieświadomością. O co chodzi? Że ego nie jest stałe. Czasami jest tak, że wychodzi na powierzchnię świadomości, czyli idzie do góry, jak tutaj jest nasza świadomość. Świadomość, nieświadomość. Jak tu jest nasza nieświadomość, a tu jest nasza świadomość, to ego się porusza. Czasami jesteśmy bardziej, nasze ciało, nasz czynnik jest bardziej w kierunku świadomości, a czasami jest bardziej w kierunku nieświadomości. Warto też zaznaczyć, że jest hipoteza, którą nie sformułował Jung, ale uczennica, jedna z najwybitniejszych uczennic Junga, pani Jacobi, która twierdzi, że tylko jakaś minimalna część ego jest świadoma. Tylko taka minimalna część. Bardziej siebie nie znamy niż znamy. Pomimo tego, że Jung właśnie określił ego czynnikiem świadomości par excellence, Do końca my się nie znamy, tak samo jak nie zna nas środowisko. Jest zawsze jakaś część ego, która nigdy nie zostanie przez nas i przez środowisko poznana. Zawsze będzie jakaś część, która jest nieświadoma. Jung tak właściwie nic nie wymyślił i tak właściwie ta teoria jest bardzo podobna do teorii Freuda, ale niekoniecznie. Dlaczego? Bo już wiemy, że wybitni filozofowie, tak jak Kant, Kierkegaard czy nawet Friedrich Nietzsche, zajmowali się tym problemem. To jest jakby część filozofii egzystencjalnej.